Za chwilę dowiecie się, ile kosztują najważniejsze elementy w tej łazience. Zaznaczę tylko, że to są sprawdzone produkty, czyli cena co do jakości jest bardzo dobra. Kabina prysznicowa z brodzikiem firmy Cersanit. Jedna z lepszych kabin, jaką widziałem, jeżeli chodzi o jakość wykonania i bardzo dobrą cenę. Kolumna prysznicowa Good Home. Dobra cena i bardzo dobre wykonanie. Zestaw podtynkowy Roca. Tutaj akurat był bardzo ładny przycisk. Elektryczny grzejnik łazienkowy kupiony po prostu na Allegro. Bardzo ładne, efektowne lustro, kupione w dobrej cenie i produkt z Allegro. Bateria umywalkowa, dobra jakość i cena z firmy Good Home. Czarne matowe włączniki z firmy Ospel. Bardzo dobra szafka pod umywalkę Imandra Slim. Szuflady wykończone drewnianą sklejką. Czarne oprawki halogenowe za 6 zł. Dobre drzwi z wyczuwalną fakturą drewna. Polecam również elektryczny boiler firmy Ariston. Nie dość, że te płytki są w bardzo dobrej cenie, ale to również rektyfikowane i w bardzo dobrej jakości. Szary, rektyfikowany gres w dobrej cenie. Jeżeli chcesz więcej takich praktycznych rzeczy, Doktor Łazienka, obserwuj ten kanał.